Akt poświęcenia się świętemu Józefowi. Święty Józefie, mój najmilszy Ojcze, po Jezusie i Maryi najdroższy mojemu sercu, Tobie się powierzam i oddaję, jak powierzyli się Twojej opiece Syn Boży i Jego przeczysta Matka Maryja. Przyjmij mnie za swoje dziecko, bo ja na całe życie obieram Ciebie za Ojca, opiekuna, obrońcę i przewodnika mej duszy. O mój najlepszy Ojcze, święty Józefie, prowadź mnie prostą drogą do Jezusa i Maryi. Naucz mnie kochać wszystkich czystą miłością i być gotowym do poświęcenia się dla bliźnich. Naucz walczyć z pokusami ciała, światła i szatana i znosić w cichości każdy krzyż, jaki mnie spotyka. Naucz pokory i posłuszeństwa woli Bożej. O najdroższy święty Józefie, bądź piastunem mej duszy, odkupioną krwią Chrystusa. Czuwaj nade mną, jako strzegłeś dzieciątka Jezus, a ja Ci przyrzekam wierność, miłość i całkowite posłuszeństwo, bo ufam, że za Twym wstawiennictwem będę zbawiony. Nie patrz na moją nędzę, ale dla miłości Jezusa i Maryi przyjmij mnie pod swoją ojcowską opiekę. Amen.